Jesteśmy świeżo po prezentacji firmy Robinson. Mieszaliśmy na zewnątrz przed sklepem e, zanęty, prezentowaliśmy e, kołowrotki, a także opowiadali zawodnicy Robinsona o sposobach łowienia. Zostawili nam prototypy kołowrotków na dwa tysiące szesnasty rok, tak żebyśmy mogli pokazać, zademonstrować je klientom, a także nagrać Wam i powiedzieć kilka słów o nich. Pierwszy kołowrotek, który dla Was wybraliśmy, to kołowrotek z serii Sea Fox Atlantic. Jest to nowa seria kołowrotków morskich i całej serii Robinsona, e, sprzętu morskiego. E, kołowrotek, e, z wyższej półki będzie kosztował w granicach około dwustu złotych. E, jest sześć, sześć łożysk plus łożysko oporowe. Cały kołowrotek jest na posuwie szpuli ślimakowej. No, oczywiście no, metalowa szpula, gruby, solidny kabłąk, wszystko jest fajnie spasowane do siebie. Drugim kołowrotkiem, który dla Was wybraliśmy, jest, e, kołowrotek z serii Carpex, z serii karpiowej, e, sprzętu Robinson. Nazywa się Atomium. Jest, e, siedmiołożyskowy plus łożysko oporowe. Fajnie spasowany, fajny ma design. Za przystępne pieniądze, około stu czterdziestu złotych w sklepie. E, na pewno znajdziecie go u nas na półce. Kolejnym kołowrotkiem z oferty Robinsona na dwa tysiące szesnasty rok jest kołowrotek do Method Feedera. Stworzyli kołowrotek, e, nieduży, z wolnym biegiem. Tutaj mamy rozmiar, e, dwudziestkę, na który wchodzi, e, osiemnastki sto pięćdziesiąt metrów. Będą też w rozmiarach prawdopodobnie dwadzieścia pięć i trzydzieści. E, sam wolny bieg bardzo fajnie działa, szybko bardzo łapie. Kołowrotek jest z metalową szpulką, pogrubionym kabłągiem, ładny ma design. Jest to cztery łożyska plus łożysko oporowe. W całym roku dwa tysiące piętnastym mieliśmy bardzo dużo zapytań o kołowrotki do metody. Sądzę, że ten kołowrotek znajdzie swoich odbiorców. Znajdzie się u nas, e, na półce w cenie około stu dziesięciu do stu dwudziestu złotych. Kolejnym kołowrotkiem, który Wam prezentujemy, jest to kołowrotek Perfect. Bardziej już kołowrotek uniwersalny, bądź też przeznaczony do spinningu. Bardzo fajną cechą tego kołowrotka jest metalowo okrągły klips. E, oczywiście metalowa szpula, powiększony kabłąk, łożysk jest osiem plus łożysko oporowe. Mm, dużą zaletą kołowrotka jest, e, jego design. On mi osobiście najbardziej przypadł do gustu. Wielu osobom się podoba jego prostota, jest cały czarny. Prosty kołowrotek, który znajdzie się u nas na półce w granicach, e, stu dziesięciu złotych. Na koniec zostawiliśmy najciekawszy kołowrotek z serii Robinsona na dwa tysiące szesnasty rok. Jest to kołowrotek Dual M G. E, ma w zestawie dwie szpule metalowe, jedną, e, zapasową plastikową. Kołowrotek niedużych rozmiarów, głównie przeznaczony do spinningu.
Ma sześć łożysk plus łożysko oporowe, oczywiście pogrubiony kabłąk i najciekawszą jego zaletą jest to, że został tu wbudowany system zmiany przełożenia. Możemy wędkować z przełożeniem sześć siedem do jednego lub cztery siedem do jednego, przekręcając przy rączce pokrętło. Praca kołowrotka jest bardzo ciekawa, ogólnie całość płynnie kołowrotka pracuje. Przy przełożeniu sześć siedem czuć większy opór, przy przełożeniu cztery siedem kołowrotek jakby płynął szybciej. Zaprezentowaliśmy Wam prototypy kołowrotków firmy Robinson na dwa tysiące szesnasty rok. Współpraca z firmą Robinson układa nam się bardzo dobrze. Poza prezentacjami, mieszaniem zanęt i możliwością pokazywania Wam sprzętu, którego jeszcze nigdzie nie ma, organizujemy z nimi także konkursy. Jeden z takich konkursów chcielibyśmy zapowiedzieć właśnie teraz. Do wygrania będzie kołowrotek M G Dual, kołowrotek, którego jeszcze na rynku nie ma, z dwoma przełożeniami. Śledźcie naszego Facebooka, na nim się dowiecie, jak możecie wygrać kołowrotek M G Dual firmy Robinson.